Wszędzie zielono, więc wziąłem M G Z S w wersji hybrydowej na łono natury i postaram się opowiedzieć o nim w krótkim filmie. Przedstawię jego plusy i minusy, wady i zalety i to moje przysłowiowe hot or not. Także spokojnie, zanim zaczniemy, oczywiście jak zawsze zapraszam Was na mojego Instagrama, nazwa pojawi się u dołu ekranu, a teraz powoli zaczynamy ten film. Gwoli wyjaśnienia powiem, że mam tu do dyspozycji hybrydową wersję M G Z S drugiej generacji pod maską półtora litrowy silnik, łączna moc sto dziewięćdziesiąt siedem koni mechanicznych. Jedna z głównych zalet M G Z S to spalanie. W wersji hybrydowej, popatrzcie, tutaj w mieście mam cztery i sześć, z trasy sześć litrów, więc naprawdę nieźle, fajnie im to wyszło, więc chwalę. Muszę też pochwalić system tego samochodu. Powiem Wam, że M G ma fajny system infomedialny, ładne grafiki, nic się tu nie zacina, a jeszcze kamery cofania są dobrej jakości. Wiadomo, nie jest to żyleta jak choćby w Volvo, ale trzysta sześćdziesiąt widok z każdej strony możemy sobie podglądać. Jak na tą półkę cenową jest naprawdę super. O ile przyzwyczailiśmy się, że azjatyckie auta mają fajne infomedia, no i działa to wszystko tutaj w M G bardzo dobrze, płynnie, czytelnie, bez zacięć, to Z S jest też dobrze wykonany. Mamy tutaj coś a la skórę, tutaj też jest miękko, tu też jest miękko. Te wszystkie plastiki spasowane są nieźle, nic tu nie trzeszczy, jest piano black, trochę czerni, trochę srebra. No wygląda to całkiem zacnie i przyjemnie, a ponadto w tym aucie no nie śmierdzi, więc to też wielka zaleta. Jazda M G Z S jest zaletą tego samochodu. W wersji hybrydowej ma aż sto dziewięćdziesiąt siedem koni mechanicznych, półtora litrowy silnik benzynowy jest tutaj wsparty elektryką i działa to wszystko razem całkiem dobrze. Auto jest dynamiczne, elastyczne, prowadzi się nieźle, bo kompromis pomiędzy komfortem a prowadzeniem w zawieszeniu został zachowany na odpowiednim poziomie. A osiągi w teorii może nie zaskakują, bo prędkość maksymalna to tylko sto siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, a przyspieszenie do setki powyżej ośmiu sekund, ale za kierownicą odczucia są całkiem niezłe, jak na takie auto, naprawdę dobrze, więc to plus.
Może nie powinno mnie to dziwić w chińskim aucie, ale no oczywiście mamy lekkie problemy z polskim językiem, na przykład światło zamiast światła, czy duże litery zamiast normalne, jak tu wyżej. Oczywiście tych błędów nie ma jakoś super dużo, M G i tak jak na Chińczyka radzi sobie dobrze pod tym względem, ale wspominam, bo jakiś minus to jest, no i ja czuję się jako Polak troszkę niedopieszczony. Minusy to na przykład skrzynia biegów. Fajnie, że jest, bo z automatem jeździ się dobrze, w spokojnej jeździe nie przeszkadza, uzupełnia kierowcę, no ale czasem się gubi, nie wie, czy ma redukować, czy włączać tryb elektryczny, czy raczej benzynowy. No i zwłaszcza czuć to na tempomacie, więc wspominam. Kolejne minusy, które mogą denerwować Europejczyków, a niekoniecznie Azjatów, to na przykład tylko jedna struktura regulacji kierownicy. No, klawisze, które, przyciski, które pamiętają już swoje najlepsze lata. Na przykład ta lampka też no, wygląda jakby w aucie, które miało z trzydzieści lat już. No i brak podłokietnika na tylnej kanapie. Może małe minusy, może niuanse. No to czas na ceny takiego auta. M G Z S to mniejszy S U V, e, z tej marki w Polsce. I mamy tu ciekawostkę, ponieważ zarówno taka hybrydowa wersja, czyli studziewięćdziesięciosiedmiokonna, jak i zwykła benzynowa odmiana startują od tej samej kwoty i jest to niecałe dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Drugą ciekawostką jest to, że marka oferuje jeszcze poprzednią generację tego modelu w sprzedaży i wówczas musicie wydać około osiemdziesięciu tysięcy złotych. No moi drodzy, czas podsumować M G Z S w wersji hybrydowej. No ja muszę powiedzieć, że ten chiński samochód mnie pozytywnie zaskoczył. Jest dobrze wykonany, ma wysokie wyposażenie, mało pali, no i do tego jeszcze nieźle kosztuje. Myślę, że nawet europejskie marki mają się czym martwić, a te chińskie to już w ogóle, bo uważam, że M G robi jedne z najlepszych chińskich samochodów. To nie pierwszy model, który temu dowodzi. Także jeśli macie jakieś pytania, to śmiało zapraszam. Komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie, a ja wrócę do Was z odpowiedziami, a niebawem z kolejnym ciekawym samochodem.